Siemanko, z tej strony ja się 2, a tak, to jest trzeci czy tam czwarty, już nie pamiętam. Odcinek z serii Minecraft wystarczy przeżyć. Tak. Tak, teraz gram na wersji 1.3. Chciałem powrócić do mojego... Ale lagi trochę. Chciałem powrócić do mojego... Do starszej wersji, ponieważ każdemu nam brakuje. Przynajmniej mi. Takiej starości, że nie ma takich kolorowych wełn. Znaczy są, ale nie ma takich idiotycznych rzeczy. Jak taki letter ta tunika z krowy, kolorowa jakaś. Tak. I postanowiłem, że tu będzie kibelek. No. I tak. Dzisiaj się zajmiemy mniej więcej budową, jak to się nazywa, poczekajcie. Jeszcze muszę coś zobaczyć, czy to działa w ogóle. I tak. Wiecie co? Zrobię cięcie i zaraz się zobaczymy. Okej, witam po cięciu. Tak, musiałem coś sprawdzić, czy w ogóle mi się nagrywa i czy słychać mój głos. I tak, sprawdziłem, tak, nagrywa mi się. Już bałem się, że mi się nie będzie nagrywać. I tak, może będzie seria, chociaż nie wiem, może będzie seria <clears throat> z tego, z BFH, czyli z Battlefielda Heroes. Dobra, więc zrobimy sobie taki podium, tak jak u Multi Gameplay Guya. I tak. Tak. Okej. Ostatnio strasznie dużo oglądam Multiego. I tak. Tak to było? Czy jakoś inaczej? Dobra, nie wiem. Tak. Dobra. Tutaj będzie taki garnuszek, czy jak to tam się nazywa. Już nie pamiętam nawet, ale okej. I tak, musimy dzisiaj trochę pokopać, żeby mieć ten garnuszek. Albo zrobię to poza odcinkiem. Teraz zajmiemy się dźwignią. Nie pamiętam, jak się robiło. Chyba tak. Tak, okej. I tak. <clears throat> Nie mam jakoś dzisiaj tematu na dzisiaj, więc może otworzymy. <laughs> Nie mam jakoś tematu, więc pójdziemy w taką drobną przygodę. Weźmiemy najpotrzebniejsze rzeczy do przeżycia i no przynajmniej zobaczę. Czekajcie, muszę jeszcze coś zobaczyć. Czekajcie. Okej. Chyba wiem. Okej. Kordy. No dobra. I tak. Weźmiemy potrzebne rzeczy. To było wełna. Odłożymy trochę kobla. Diaksów nie potrzebujemy. Odłożymy kilof i tego typu. Weźmiemy jedzenie. Czekajcie, odłożę na początek wszystko. Tak. Dobra. Okej. Weźmiemy sobie kilof. Drewno. Wełnę. Może się przyda. Trochę patyków. I ten. Co to było? A, miecz. No i to głównie tyle. Coś jeszcze. A, jeszcze jedzenie. Okej, więc... O, właśnie. Mam kość jednak. Nawet nie wiedziałem. Mam bone meal. Tak to. Właśnie, jeszcze pozbieramy sobie trochę drewna. Przed wyjściem. O, jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko. Okej, posadzimy tu sobie. To. Okej. To. I to. O Jezu. Ale zlamiłem. Okej. Trochę wysokie to drzewo jest. Aram zam zam. Właśnie, zobaczymy jeszcze, czy wyrosło nam trochę tej ziarna, nie wiem, nie pamiętam. A, czy wyrosły nam już nasiona? Jak to się nazywa? To zrobimy sobie jeszcze chlebek. No i tak.
Osobiście używam Version Changer, czy jakoś tak. Czekajcie, nawet zobaczę. Dobra, nie pamiętam. No to gdzieś schowane w folderach, nie chcę mi się teraz tego szukać. Okej. Więc zamykamy. Ram sam sam. Aha, tu już jest, tu już jest. I tam dwa. Okej. Mamy 6 zielonek, nasionek. Czyli dużo nie straciliśmy. Tylko zyskaliśmy. Okej. Jeszcze tutaj była jedna taka piękna. I tak, okej. Mamy chlebka. I idziemy. No. Więc idziemy w podróż. Niedaleko, jakieś 100 kratek. <laughs> O Jezus Maria. A, tam kopałem. I znalazłem żelazo. Zrobiłem sobie, nie pamiętam tam, chyba wiaderko. Wiecie co? Trudno, że będzie może lagować, ale chciałbym troszkę widzieć. Tak. Dobra, może przestaniemy sprintować. I tak, postanowiłem, że wgram jednak jakieś mody, ponieważ zbyt często się gubię na moich normalnych światach. Czasami sobie tam gram takie survivale. Hop. Okej. Więc tak, może jeszcze dzisiaj pokopiemy sobie troszkę. Wiem, że to kochacie. Albo i nienawidzicie. Aram sam sam, aram sam sam, tuli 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 tuli, ram sam sam. O Jezus, jakie lagi, poczekajcie. Jednak sobie zmienię, bo osobiście nie lubię, jak mam lagi, a daleko mi się generuje. Wolę... O lol, co to jest? Aha, jakaś jaskinia. Parkour. Jak spadnę, to pozdro. Jezus Maria. Uwielbiam takie parkury. Wiem, że tak to nie będziecie nic widzieć, więc... Aha. Wiem, że pewnie nie będziecie nic widzieć, gdy jestem w ciemności, więc sam sobie pokopię. I tak. Czekam na następnego update'a Minecrafta. Może będę miał od tamtej wersji, od najnowszej wersji premium. Raczej na Allegro kupię. Nie wiem. Osobiście wolałbym, żebyście mi doradzili, ale okej. <clears throat> Nie mam jakiego tematu zbytnio poruszyć. I tak. Ja osobiście teraz nie chcę nagrywać BFH, ponieważ tak to mnie strasznie, strasznie lamie w BFH, gdy nagrywam. A tak to nawet dobry jestem. Więc trochę głupio by było tak ciągle lamić na tych odcinkach i żebym dostawał negatywne komentarze. Więc na razie nie będę takich nagrywał. O świetnie, wziąłem pochodnie. No i muszę się wracać. Ja nie wierzę. I tak, chyba zgubiłem dom. Tak. <laughs> Nie no, chyba wiem, gdzie on jest, więc idziemy w przeciwną stronę. Krówki. Okej. Nie chcę tam na razie zbierać takich rzeczy. Chcę na razie się zająć jedzeniem, bo nie mamy tego za dużo, a to musi nam wystarczyć na życie. Jezus Maria. Dobra. To zaczyna być dziwne. Tajne, lol, tajne, lol. Omglenie. Okej. Więc pójdziemy dalej. Dule, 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 sam. Dobra, nie, już wolę się wrócić, ponieważ mnie lagi tutaj zaczynają łapać. Poza tym nie lubię. Właśnie, poczekajcie. Peaceful. Tak się dziwiłem, czemu mi ten głód nie spada. I teraz tak, gdzie był mój dom? Poczekajcie, wezmę sobie normalnie na normala, żeby zobaczyć. Tak, chyba tam. Chyba. Tak, tam. Mam nadzieję, że nie słyszycie tak głośno tych owiec. Może ja zaraz cisza. Tak, więc... Tak, to jest mój domek. Dzień dobry, panie owco. Dobrze. Idziemy do naszego domku. Ta nasza wyprawa krótka, krótka była, szczerze powiedziawszy. Tak. I owszem.
Czekajcie. Już zmienię sobie na short, może lepiej. Nie będzie mnie lagowało. I tak. Nie wiem dlaczego, ale w ostatniej wersji Minecraft wystarczy przeżyć. O, już mi się naprawiło. Ostatniej serii wystarczy przeżyć, ciągle miałem na far ustawione. I tak lagowało mi strasznie. Ale teraz mnie laguje jakoś. Dziwię się. Czemu? Ale okej. Może dlatego, że nie mam tak dużo wybudowanego. Dobra, moje teksty. Okej. Odkładamy raczej wszystko, co zdobyliśmy. I nie wiem, o co chodzi, ale nie mogę nic, w ogóle nic wgrać. Chcę moda wgrać? Nie. Chcę skina wgrać? Nie. Kurde, no ludzie. Dobra. Już zaczyna mi powoli lagować, więc... Tak. A nie, to nie jest kibelek. O lol. Poszła, poszła. No, okej. Już chyba się naszaleliśmy w tym kiblu. Ogólnie teraz tak patrzę, czy nie ma tu żadnych szkieletów, bo by fajnie było. Creepery. Czekajcie. Może wezmę miecz lepiej. Aram sam sam, aram sam sam, duli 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 duli, ram sam sam. Ara. Dobra. Lepiej już przestanę. A dobra, chodź przyjaciółko. No nie! Kurde. Głupie klipery. Czekajcie. Krytyka ci walnąłem. O. No i widzicie, jestem hardcorem. I tak, musimy teraz coś zjeść. O Jezus. Dobra. Jeszcze nie będziemy teraz ścinać na próżno. Najpierw... No kurde, czemu tu nic nie ma? Okej. Ostatnio oglądałem Slendermana. Czy jakoś tak. Nawet fajny był. Okej. Jak coś mamy miecz przy dłoni. Przy. I tak, teraz może sobie pokopiemy. Będzie taka fajna muzyczka w tle. Ale nie, może lepiej to przyspieszę. Chociaż nie wiem. I cudu nie było. Nie sprawdziłem, kiedy nagrywam. Powiedzmy, że nagrywam 10 minut. Czy tam 5? O Jezus Maria, jakie lagi. Jezus. Coś się złego stało. O Jezus Maria.
Okej, już mniej więcej nie ma lagów. Wiecie co? Może sobie zmienię na time. Okej, już tak nie laguje. Bo nie musi mi się tak świat update'ować. Świat, jakie lagi. A masz. Mięskiem, żeby mnie nie lagowało. Poczekajcie. Wiecie co? Mam 2 FPS-y, więc może wyjdę z gry. Nie wiem, co się stało, ale mi strasznie FPS-y zmalały. Więc może to będzie koniec. Albo postaram się coś z tym zrobić. O Jezu. Może jednak postaram się coś z tym zrobić. Bo strasznie mi lami ten Minecraft teraz. W ogóle ogólnie zobaczę, ile mam FPS-ów, gdy nie nagrywam, a ile gdy nagrywam. I ogólnie zobaczę, ile nagrywałem. Musiałem sobie coś przekąsić. Okej, więc do zobaczenia. Może to jest już koniec. Cześć! Siemaneczko, ludzie, z tej strony 732. Tak, witam po cięciu. Myślałem, że ten Minecraft mi lami, dlatego że mam pełno stron uruchomionych. Wyłączyłem je i nadal mi lami, więc postanowiłem, że wezmę i zrobię tą wersję Minecrafta na 1.4.6 i opłaciło się. Tak, już mi ten Minecraft nie laguje. Okej. Niedługo, jak będziemy mieli EQ <laughs> diaksowe, będziemy się brali za Endermany. Ponieważ chcę już... Właśnie, poczekajcie. Nie to. O, super. Time the far. No po prostu super. Super, po prostu. Super. Czyli muszę jednak... Czyli muszę jednak troszkę popracować nad zadaniami. Nad adventurami, czy jak to tam się mówi. Okej, może jeszcze dzisiaj wejdzie ten odcinek. Jest... Nie wiem, który. Zapomniałem się. <laughs> I tak, więc siemka. To już jest koniec, bo ten odcinek trwa już 17 bodajże minut.
I tak. Ciekawy jestem, jaką muzykę pod to podłożę i no, nie wiem. Zobaczy się. I teraz tak. Need for Speed The Run, jakoś tak. Strasznie laguje, więc nie wiem, o co chodzi. Właśnie dlatego nie chcę mieć nic z tym wspólnego. O Jezus. Znowu mi Minecraft zaczął lagić, więc siemka.